Siemanko, dzień dobry, Kryptobroda z tej strony. Słuchajcie kochani, tak jak w tytule, czy da się zrobić sto transakcji pod airdrop za sześć do trzynastu dolarów? No i teraz sobie pomyślicie pewnie, no zwariował facet, tak, opłaty transakcyjne są drogie i tak dalej. Gdzie sto transakcji na, za taką kwotę? No i otóż teraz pokażę Wam, że się da. Jest do tego platforma Dmail. Jest to, że tak powiem, nasza skrzynka mailowa. Dobra, nazwijmy sobie tą platformę, że tak powiem, taką skrzynką mailową, na której wysyłamy i odbieramy nasze maile. Tutaj już się przeniosę. Czy to za na web dwa, czyli tradycyjną pocztą, jak, taką jak Gmail, O dwa i tak dalej, jak i web trzy, czyli tutaj już po sieci kryptowalutowej. W tym przypadku pokażę Wam dzisiaj działanie na zksyncu, ale również możecie to zrobić, jak tu widzicie, na Starknecie, czyli nasz portfel Argent X, tam Internet Computer, WorldCoin, jak i Solana. Ja skupiam się tutaj właśnie na Metamasku i połączę się z siecią zksync, bo taka jest dostępna. Na początku, jeśli już się połączycie, pierwsze co zróbcie, to klikamy sobie w ten trybik i tutaj mamy N F T Domain Account. Ja już mam akurat wykupioną, ale tutaj będziecie mieli opcję wyszukania nazwy. I bardzo ważne, jeżeli działacie na sieci zksync i wymyślcie sobie nazwę, która będzie zawierała od ośmiu do jedenastu znaków, wtedy tak ta domena jest darmowa, ponosimy tylko opłatę transakcyjną w wysokości dwunastu czy też trzynastu centów, także prawie jak za darmo. Następnie, jeżeli już macie wykupioną tą domenę, tutaj macie tą w formie N F T, taką otwartą kopertę z nazwą końcówka dmail kropka A I i w rubryce Operate będziecie mieli zieloną ramkę z napisem Bind, to klikacie, aby aktywować po prostu swojego Dmaila i następnie przechodzimy już do opcji wysłania. W tym celu klikamy tą białą ramkę z napisem Compose i tutaj wysyłamy. Tu to jest oczywiście adres i tutaj możecie sobie przetestować i wysłać na swój adres Gmaila, bo myślę jednak, że większość świadomych osób korzysta z właśnie sieci Gmail, nie z jakichś tam Onetów, O dwa, buziaczków i tak dalej. Wyślijcie sobie ten adres, ten a tutaj krótko wpiszę na przykład testowy, wysyłacie, opłata to jest dwanaście centów. I teraz jeśli chcecie wysłać na ten właśnie adres czyjś od zksynca, to ja tutaj Wam wkleję na pewno w komentarzu poniżej swoje dane.
Zaraz Wam pokażę, jak te dane jeszcze wyglądają może. O, tutaj mamy default address, czyli to jest cały nasz adres od MetaMaska, po małpie jest dmail A I, Principal I D to już jest jakiś tam ciąg cyfr. Ewentualnie również możecie wpisać domenę, czyli ten nasz adres N F T. Subject to wiadomo jest temat, krótki ciach, zatwierdzamy i mamy jedną, mamy wysłanego maila, co wiąże się z tym, że mamy zaliczoną jedną transakcję i na sieci zksync kosztuje dwanaście do trzynastu centów, w zależności czy wysyłamy to w tygodniu, czy też w weekend. Bo mimo wszystko w weekend te transakcje są tańsze, a jeżeli działacie tutaj na sieci Starknet, to te transakcje wynoszą sześć siedem centów, czyli jak łatwo przeliczyć, za sto transakcji mamy sto wysłanych maili kwotę sześć siedem dolarów, czy też trzynaście centów, trzynaście dolarów na sieci zksync. Oczywiście, no nie wiem, czy będzie się komuś chciało tak rzeczy na początku siedzieć i wysłać tych sto maili dziennie, ale wyślijcie sobie po powiedzmy dziesięć maili dziennie, przez tydzień macie siedemdziesiąt maili, siedemdziesiąt transakcji tanim kosztem na sieci, której działacie pod airdrop. Mówcie, dobra. Ja sobie tutaj użyję jednego adresu, żeby pokazać Wam, jak to wygląda. Subject wpiszemy testowo. Tu wpiszemy też test. I teraz klikamy send. O, jak widzicie, gaz jest dzisiaj nawet droższy, bo za dziewiętnaście centów. Ale mówię, wysyłając to w weekend macie dużo taniej. Działamy tutaj pod airdrop, potencjalny oczywiście, pamiętajcie, tutaj nic nie ma obiecane. Potencjalny airdrop od sieci, na której wysyłamy, jak i od Dmaila. A jeszcze taka bardzo ważna sprawa, tam za każde, zdobywamy tutaj za każdego maila jakieś tam punkty i mamy tutaj również zadania do, że tak powiem, do wykonania poprzez od zaproszenia znajomych do wysyłania maili na danej sieci. Później za te punkty możemy sobie upgrade'ować plany i tak jak na początku, ja jestem teraz na planie Basic, mogę wysłać dziennie czterdzieści maili bądź też dwieście megabajtów danych, a na końcu na wyższym planie jest dwieście maili dziennie, dwa gigabajty danych. Co jest najważniejsze i bardzo fajne, tutaj tych planów nie możemy kupić za pieniądze czy też za kryptowaluty, ale poza właśnie za użytkowanie platformy dostajemy punkty, dzięki czemu upgrade'ujemy sobie taki plan.
Aktualnie to wszystko. Jeśli się podobało i uważasz ten materiał za przydatny, zostaw łapkę w górę, napisz w komentarzu, co sądzisz o takim sposobie na nabijanie transakcji na wybranych sieciach oraz nie zapomnij zostawić suba, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami i do usłyszenia wkrótce. Pozdrawiam.